Również to powstało z tego powodu, żeby zlikwidować wreszcie niechęć, bo tak mówiono, że Niemcy wschodni nas nie mordowali, tylko ci zachodni. I dlatego chcieliśmy powiedzieć, że Niemcy stanowią jedność. I wtedy zburzono też mur berliński. I dlatego te paschały jako znak pojednania. U nas w naszym kościele zawsze liturgicznie w modlitwie przekazywano, modląc się za obydwa narody. Przy naszej Królowej Polski, przy ikonie Matki Bożej Jasnogórskiej w Międzyzdrojach jest tabliczka mówiąca o partnerstwie. Partner to ten, który dzieli wszystko z drugą osobą przede wszystkim. Jego i duchowość, i jego stronę materialną.
Oj, chyba przebili z tymi świecami.
Ale nasze są prawie z czystego wosku.
Ale nasze my liczyliśmy, żeby to było do przyszłego roku, żeby się wypalił, będzie święty spokój. Oni zakładają dłuższy czas, że będzie.
Nasze mają inny kolor.
Może ich się szybciej palą.
Dobrze, że jesteś wysoki. On się nazywa Tylutki. 1,92 m.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Boże.
Grüß Gott.
Witamy Was na naszym wspólnym mostku, który nas zawsze łączył, nigdy nie dzielił. Spotykamy się w wyjątkowych okolicznościach. Sytuacja i u nas, i u Was na naszej wspólnej wyspie, uznam, jest bardzo niesprzyjająca tego typu spotkaniom. No ale chcąc zachować tradycję, którą od 20 lat kultywuje ksiądz proboszcz, ustaliliśmy, że do tego spotkania dojdzie, mimo tych problemów. I jesteśmy tu dzisiaj. Cieszymy się, że możemy być tu dzisiaj z wami.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Moi współpracownicy powiedzieli, że to jest sterylne. Bez tego, co nam tak bardzo dokucza. Bardzo proszę o przyjęcie.
Meine Mitarbeiter haben Bescheid gesagt, das ist ganz steril, ohne die schlechtes Virus, die uns mal das verhindert.
Bardzo uprzejmie. Dziękuję.
Dankeschön.
Jeszcze.
Lieber Janusz, auch ich möchte natürlich als kleines Zeichen, dass wir an Ostern auch persönlich aneinander denken, auch von der Gemeinde Ostseebad Heringsdorf, dir und dem gesamten Team der Stadt Swinemünde eine kleine
Pani
Dziękuję.
Aufmerksamkeit überreichen. Ich wünsche ein wundervolles Osternfest und hoffe, dass wir
Danke sehr. <laughs>
uns bald so
Dziękuję.
Drogi Januszu, ja również chciałabym przekazać Tobie, jak również całemu zespołowi Urzędu Miasta ten mały podarunek razem z życzeniami spokojnych świąt Wielkanocy.
wiedersehen. Oh,
Danke schön. Jeszcze mam dla najmłodszych.
Ich habe noch also für kleine Kinder kleine Geschenke.
Nie muszę mówić, to wykonały nasze dzieci, świnoujskie dzieci.
dziękuję.
Diese haben also auch unsere
Proszę.
Dziękuję.
Kinder handgemacht, selber
Oh, wie schön. Vielen, vielen Dank.
gebastelt.
Das ist ganz toll. Dankeschön.
Bardzo miło, dziękujemy bardzo.
Ciągle.
Jesteśmy jedną nogą już prawie w tym najważniejszym szczycie naszego świętowania, bo wczoraj niedzielą Męki Pańskiej rozpoczęliśmy Wielki Tydzień, ale msza wieczerzy rozpocznie Triduum Paschalne, by w tę noc Wielkiej Soboty zapłonęły te świece ogniem i miłością zmartwychwstałego Pana. Więc niech ta miłość rozprzestrzenia się po wszystkie krańce naszych narodów i krajów, abyśmy podołali z tą pandemią, ale nie przestraszyli się jej do końca, bo tylko siła i moc w Chrystusie zmartwychwstałym. Więc my to dzisiaj, ciesząc się tym spotkaniem, dostrzegamy także i to, że gdyby nie odpowiedź pani burmistrz i pana prezydenta, to byśmy może musieli to robić w ukryciu, pod mostem, a tak to jesteśmy na moście. Więc z tą wdzięcznością naszą wypiekliśmy baranka paschalnego, więc chciałem tu przekazać i pani burmistrz.
Pokaż, pokaż.
To jest taki sam ma pan prezydent, więc pokażę pana prezydenta, tak?
Dziękuję.
Ich wollte also den Kleinen, der ist also selber
Oh, das ist schön.
Bo to też jest zasługa gospodarza miasta, więc dziękuję.
gebacken, Ihnen überreichen. Den gleichen hatte auch der Stadtpräsident bekommen, weil dank Ihnen
Takie same?
Takie same.
natürlich und dem Stadtpräsidenten haben wir also die Möglichkeit, zu diesem Anlass sich hier auf diese Brücke zu treffen.
Na nasz, panie prezydencie, na nasz.
Wenn wird das nicht stattfinden, dann vielleicht werden wir uns mal Untergrund, also unter der Brücke treffen in
My mamy też prezent od parafian.
Tak to jest w historii, że wszystko ma początek, ale i koniec. Więc na końcu na pewno się uśmiechniemy, że to, co było nie po myśli naszej, będzie zgodne z myślą Bożą.